Ogólnopolska pielgrzymka do Lichenia co roku gromadzi tysiące związkowców z całej Polski. Spod Beskidzia wyruszyły dwa autobusy, jeden spod głównej bramy Fiata. Po drodze grupa pątników zatrzymała się w Kaliszu, w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa.
Jak Jasna Góra duchową stolicą maryjną Polski, tak Kalisz duchową stolicą. Widział ktoś opiekuna was film w kinie?
I ci, co widzieli, i co nie widzieli, mogli poprosić świętego Józefa o wstawiennictwo u Boga, zwłaszcza w sprawach rodzinnych.
Święty Józefie,
W podziemiach bazyliki jest też kaplica dziękczynna. Cudowne ocalenie przyszło na uwięzionych w obozie koncentracyjnym w Dachau.
Bo tam w obozie modlili się nowenną, dziewięciodniową nowenną do świętego Józefa i zostali ocaleni.
Po południu pielgrzymi dotarli do Lichenia. Wieczorem już w gronie ogólnopolskim wszyscy udali się solidarnie na drogę krzyżową.
Na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Kłaniamy się Tobie, Chryste.
Nic się nie stanie. Polaku, nic się nie stanie. Możesz kraść, ale tak, by nikt cię nie przyłapał. Możesz kłamać i oszukiwać, ale tak, by się nikt nie zorientował. Przecież nic się nie stanie. Panie Jezu, daj nam właściwe rozeznanie między dobrem a złem.
A wszystko to w sąsiedztwie Golgoty Licheńskiej.
Stacja 11. Krzyżowanie Pana Jezusa.
Kłaniamy się Tobie, Chryste.
Gigantyczny śmietnik informacyjny, w którym z przyjemnością się tarzamy jak świnie w błocie. Panie Jezu, naucz nas mądrze korzystać ze zdobyczy współczesnej technologii.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Żebyśmy nie uwierzyli w to, że Kościół jest taki siermiężny, że wynosi na ołtarze świętego Jana Pawła II, nie sprawdziwszy, kto to jest.
Następnego dnia ponad 70 pocztów sztandarowych pokłoniło się Matce Boskiej Licheńskiej.
Pątników powitał tu wiceprzewodniczący Solidarności.
Gdyby nie powstała Solidarność, być może dziś by nas tutaj nie było. A jest to już 22. pielgrzymka.
W procesji rozpoczynającej mszę świętą wniesiono relikwie błogosławionego Jerzego Popiełuszki i świętego Jana Pawła II. Mszy przewodniczył biskup włocławski Krzysztof Wętkowski.
W jaki sposób możemy odpowiedzieć na to wszystko jako ludzie wiary? Otóż podążamy za naszym patronem, błogosławionym księdzem Jerzym, który nieustannie nam powtarzał: zło dobrem zwycięży. Do tego dodać można wskazanie wielkiego prymasa tysiąclecia, błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, który powtarzał: zło pokonamy tylko dobrem i prawdą. Czuwaj nad pielgrzymami Solidarności. Czuwaj nad naszą niewzruszoną wiernością Bogu, krzyżowi Ewangelii, Kościołowi Świętemu, tak jak czyniłaś to od zarania naszych dziejów. Broń tego narodu, który od 1000 lat idzie drogami Ewangelii. Spraw, abyśmy żyli, wzrastali i wytrwali w wierze do końca.
Od wojny, nędzy i głodu, sponiewieranej krwi narodu, od łez wylanych obłąkanie, uchroń nas, Panie. Od rezygnacji w dobie klęski, lecz i od pychy w dzień zwycięski, od krzywd, lecz i od zemsty za nie, uchroń nas, Panie.
Po mszy świętej pielgrzymi zgromadzili się pod pomnikiem Jana Pawła II, a potem pod pomnikiem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, kapelana Solidarności, oraz pod obeliskiem upamiętniającym powstanie NSZZ Solidarność. A potem przeszło 3000 pątników wraz z tym, o co prosili Maryję, aby wyprosiła im głęboką wiarę, wróciło do domów i do pracy, aby podzielić się owocami swojej pielgrzymki.
Nigdy nie zaginie w Beskidach śpiewanie.